No takie spokojniejsze roleczki wchodzą. Od razu ja powiem wam, jestem nawet mniej zmęczony. Bo jak trzeba tą energię taką, wiecie, pocisnąć i ten, to aż naprawdę po kilku takich nagraniach, a często jest tak, że nagrywam kilka naraz, to jest naprawdę człowiek zmęczony. Bo trzeba tą energię, to trzeba wypuścić z siebie. To wszystko kosztuje, to się tylko tak wydaje. Ale to wszystko to jest taki kurwa zastrzyk dopaminy. I później człowiek, te godziny lecą i przy wieczorze jest człowiek coraz bardziej zmęczony. Dlatego, bo już jestem w socialach 7 miesięcy, ja dlatego czuję ostatnio zmęczenie większe niż wcześniej, bo jednak troszkę ta moja higiena, to wszystko zostało zaburzone. Przez właśnie te social media, gdzie ja tylko nadaję, nie jestem odbiorcą, jestem nadawcą, nadaję sygnał, wpuszczam go w eter, swój sygnał, ale go wystawiam, żyję tym, widzę, patrzę, jak wy tam reagujecie. Nie przeglądam innych treści, bo bym zwariował, dwa, że nie mam na to czasu. Ale to jednak, no to kosztuje, to wszystko, to się tym żyje, to są emocje. Ja patrzę, jak te algorytmy czytają, a one się zmieniają, raz szybciej, raz wolniej. To jest żywy organizm. To naprawdę, kurwa, nie jest łatwe. A to jest dopiero 7 miesięcy. A co będzie dalej? Oglądajcie, subskrybujcie. Będzie się działo, kurwa. Pójdę po bandzie. Pójdę po bandzie, jak będzie trzeba, jak zawsze. No.